Dzisiaj mega materiał. Zobaczcie, tutaj na Instagramie wyszło, że to jest niby w Ukrainie. Ja to włączyłem i myślałem, że to taki fake, taka ściema, nie? Że gdzie w Ukrainie, a same żydowskie napisy, wszędzie reklamy i yy, same Jewreje, nie? Nie oglądajcie, słuchajcie, zaraz będę o tym mówił dalej.
Притарабанили каструлю. Короче,
To jest niby Ukraina.
вот вам бізнес по-єврейськи. Перші десять тисяч хасидів вже короче, на кожному углі.
Z- zobaczcie. Yy, wszystkie napisy po hebrajsku, wszystkie. Tam y, po rosyjsku y, nie ma nic. Nie? Może, słuchajcie, tam jest, w opisie jest napisane, no, że to jest Uman właśnie, Uman, tam na dole w opisie <coughs> też, już nie będę tego rozwijał. Zobaczcie, wszystkie napisy hebrajskie, wszędzie. Nie ma, nie ma nic ukraińskiego, rosyjskiego, nic. I teraz ja już drugi film taki <coughs> widziałem od wczoraj na Instagramie. Ja myślałem, że to jest ściema, nie? Ale słuchajcie, ale to nie jest ściema i ja wam zaraz to udowodnię. Naprawdę wam to udowodnię. Bo, bo o co chodzi? Bo od, od lat mówi się, że, że tam Zieleński chce wybić, że się niby umówili z Putinem, że mają wybić, <coughs> głównie ten Zieleński, tam się umówił, to nie wiem, że mają wybić Ukraińców, żeby zasiedlić Ukrainę yy, Żydami z Izraela, nie? No i słuchajcie, od dzisiaj ja w to wierzę. W tą teorię tak zwaną spiskową. Ja wam zaraz to udowodnię, udowodnię, że ten film to nie jest w Izraelu. Zaraz wam to udowodnię. Zobaczcie, tu zatrzymamy na tym. Chwileczkę, ja cofnę tylko troszeczkę. Troszeczkę. Yy, cofnę, cofnę. Zobaczcie. Widzicie, mamy Hindik, mamy tak, że tak powiem, punkt zaczepienia, yy, taki magazyn. No ja to już wpisałem, słuchajcie, zobaczcie, hotel, yy, wpisałem tam Uman, to miasto, hotel Hindik, nie? I zobaczcie, Google mi pokazał, na Google, tutaj, na Uman. Patrzcie, patrzcie, na Google'u jest, normalnie jest tak. I teraz tak, trasę włączymy, pokażę wam.
Czekajcie, hotel Hindik, żeby... Yy... O, o, tutaj mamy tą... Yy... O, patrzcie. O, przesuwamy. O, zobaczcie, zobaczcie. Rejestracji to nie przeczyta, nie? Tu jest... I co jest napisane? <coughs> Widzę, bo jest niewyraźnie napisane. Ulica Wuli, yy, Wulicja. Tak, Wulicja, ale tam było napisane, że yy, to jest Puszkina, że, że na innej znowu yy, Puszkina. <coughs> Tam też z tyłu jebrejski napis widać, to ostrość, o, teraz widać na ostrości. Yy, także słuchajcie, Uman, nie wiem w ogóle, czy kiedykolwiek to było yy, miasto, miasto rosyjskie, ukraińskie, ale tutaj sobie idziemy Googlem, nie? Tą mapą idziemy i to jest wszystko po hebrajsku. <clears throat> Wszystko. Ja tu <clears throat> teraz tak. Teraz tak, słuchajcie, trochę ja zmienię. O, hotel, zobaczcie, tak. Hotel Hindik, Puszkina S T dwadzieścia siedem. A my teraz to... I teraz normalnie adres macie. Umań, zobaczcie. Wpisujemy to, ale powiedzmy, że e, numer... Czekajcie, ja numer... O, wpiszemy tylko Umań. Umań. Chwila, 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 chwila. Już wam pokazuję dalsze, czekajcie. Umań. I Puszkina. Puszki. Dobra, piszemy tak, tu tak jak jest, zobaczcie. Uman Puszkina Street. E, ulica Puszkina. No i teraz patrzcie. Jesteśmy, jak nie wierzycie, jesteśmy w Ukrainie, tak? Jest napisane Ukraina, nie? I teraz patrzcie, naciskamy na ten obrazek, tutaj. Na ten obrazek naciskamy. I co mamy? I co mamy? Izrael mamy, to znaczy w cudzysłowie Izrael, nie? Mamy. Zobaczcie, o, i to właśnie było na tym pierwszym filmie, ten blok. Ja mówię, ja nie wierzę, że to jest Ukraina, nie? To jest normalnie, y, tutaj możemy dalsze się posunąć tą, tą kreską. Dalsze się przesuniemy do tego wieżowca.
Jeszcze raz. No i zobaczcie, na tym wieżowcu mamy takie napisy, nie? Przecież to jest Hazaria, to jest, yy, bo podobno to jest właśnie ta historyczna Hazaria, ta, ta okolica. Czyli tak, ja jako jasnowidz już wam mówię, co się stanie. Mam nadzieję, że tego kotkowi się nic nie stało, jak ten samochód jechał. O nie, przeszedł. O, kotkowi się nic nie stało. O, kotek zdążył przejść. Słuchajcie, już wam powiem, co się w przyszłości będzie działo. Więc w przyszłości będzie tak. E, Ukraińców tam nie będzie. Oni się, oni się jak dawniej Żydzi, Żydy, oni się rozproszą po świecie. Oni będą mieszkali w Polsce, w Germanii, w, czyli w Niemieczynie, po, po ich, w Anglii będą mieszkali. Oni, po, oni stracą państwo. Oni po prostu będą mieszkali wszędzie. A na ich miejsce przyjdzie naród wybrany, wybrany do mieszkania w Ukrainie. I no, i tutaj już, yy, ale wiecie co, ja jestem, ja jestem w szoku. Ja myślałem, że to teorie spiskowe, że to ludzie tak pierdolą w internecie, a ja to już widzę, że to już jest wszystko przygotowane. Tu tylko, to jest tak, kto zna historię Palestyny, to doskonale wie, że na początku tam była mała osadka Jewrejów, tak? I oni po prostu się łokciami tam rozepchali się, rozpanoszyli, no i powstało później takie y, państwo Izrael, nie? Tutaj też na lewo widzicie jebrejski napis, ale jedziemy dalej jeszcze. To zobaczymy te sklepiki, co, co to są za sklepiki. E. Także słuchajcie, nie ma, nie ma teorii spiskowych, nie ma, są prawdziwe teorie. O, tutaj mamy bazary, ale, ale widzicie, ja tam nie widziałem tablice za, rejestracyjne zakryte. Nie można przeczytać tablic rejestracyjnych, tak jak to w Google bywa. No i patrzcie, jarmarka. Mamy tak, Szarei Zion, Zion Hotel, czyli hotel sionistyczny Szarei. <clears throat> Jarmarka. E, powiedzmy, zobaczmy na tych ludzi tutaj. Jakiej narodowości ci ludzie mogą być, nie wiadomo. A my się posuniemy jeszcze kawałek dalej. Co tutaj mamy za sklepy? Burger Bars. No, także zobaczcie. W Uman mamy taką tutaj kolejny y, sionistyczny hotel. O, Szarej, Szarej Hotel.
Szarej. Jak nie wierzycie, to nie wiem, zna-, znajdźcie sobie w internecie ten hotel, Szarej Hotel. Tutaj nawet numer telefonu jest, zadzwońcie. Zobaczcie, czy hotel sionistyczny jest w mieście Uman. Tutaj kolejna jakaś tablica była. Patrzcie, jest! Jest po rosyjsku, zobaczcie! Jest jednak, zobaczcie, Rosja, jest napisane ów druk. Czekajcie, ale co tam, co z tego wynika? Ja to też słabo widzę, to jest takie małe. Eee, a, a, akry, akry, czekaj, tam kompost, P W, P W H, czekaj, arenda, arenda C, C light, czekaj, Sitlaj, Sitlightive, coś takiego, nie? Wypożyczalnia, e, wypożyczalnia czegoś, tylko tu jest żółte, na, żółte tablice, a żółte tablice to słuchajcie, to nie są ukraińskie tablice, to też nie wiadomo co to jest. To, to może z Izraela są tablice. E, albo żółte to wiem, że Holand-, Holandia ma. Jeszcze raz tutaj przeczytamy z drugiej strony. Akryl, plastik, drzewo, szkira, fanera, e, skło i tak dalej. No, także yy, to w sumie to architekturą to mi przypomina tak Turcję, Izrael właśnie, takie architekturą to pasuje, nie? Da, jedziemy jeszcze trochę dalsze. Zobaczymy tu na tym wieżowcu. E, widzicie, o, mamy kolejne jebrejskie napisy. Tylko pytanie jest tego, nie wiem. No, Wolga, no słuchajcie, no la, mówię Lada, ta Żyguli, nie? No typowo, zobaczcie, tutaj mamy kolegę z, z, e, z pejsami. Widać, sobie idzie. Google go nie zasłonił, pejsów mu nie zasłonił. No, tutaj mamy, zobaczcie, e, jest napisane, napisane są znowu jebrejskie, hebrajskie napisy. Tutaj Google samochód chyba nie przejedzie, bo jest jakiś korek. Albo go puszczą, może on jak sygnał włączy. Plac zabaw typowo sowiecki, taki pomalowany, to jest typowe dla e, Związku Sowieckiego. Takie, takie malutkie drabinki. Kto był, kto żył w Rosji, w Związku Radzieckim, to to zna.
O. I tak. Pojedziemy jeszcze kawałek dalej. Kurde, czy to można tak trochę szybciej to jest z tymi strzałkami operować? Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Tutaj mamy kolegę Jewreja. Tutaj to wyglądają na Ukraińców. I... Ale co to jest? Jest napisane Puszkina, tak? Dobrze widzę. Słuchajcie. Pu- ulica Puszkina. No tak, no jest Puszkina. Jo. Patrzcie, dwadzieścia siedem B. Ulica Puszkina jest po, e, po rosyjsku i po, w cyrylice i w tym łacińskim napisane. Także słuchajcie, no nie ma żadnych wątpliwości, że to jest w Umanie, że to jest e, na terenie, na terenie zachodniej Rosji, czyli tak zwanej Ukrainy. Repu-, rep-, to jest Republika Ukraińska. Taka stworzona została. No i pytanie jest tylko tak, ja to już poza kamerą będę robił, wy też sobie zróbcie. Jedźcie na tym Goglu do miejscowości obok, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt kilometrów i patrzcie, czy to zjawisko jest widoczne też gdzie indziej, nie? Bo tutaj na razie już kilometr jedziemy i nie ma, i nie ma końca, tak? Już kilometr tutaj mamy, po prostu osiedle to jest, może nie osiedle, to jest dzielnica już. Dzielnica można to nazwać, tak? Yy, jebrejska. Tutaj pan też yy, w kapeluszu czarnym, tak? Musi być koniecznie czarny. Stoi. No, także słuchajcie, ja nie wiedziałem, że takie rzeczy się dzieją. Ja myślałem, że to tylko w Berlinie takie arabskie, te, te tureckie są dzielnice, nie? Czy tam w, ewentualnie w Anglii. No ale tutaj widzimy, że, że tu nie ma jaj. Tu nie ma jaj, tu na poważnie się z Ukrainy robi się drugi Izrael, słuchajcie. No i teraz wiemy, po co oni ma, są wybijani, po co ten y, T, T C K, T C K ich, czyli te W K U, T C K to jest ukraińskie W K U, zabiera ich y, do, do samochodów, porywa z ulicy, tam spod domu na, na, e, na front. Po to po prostu, żeby oni nie wrócili. Tylko po to. Nie? Tam nie ma, yy, to nie o to chodzi tam o, o walkę jakąś o Ukrainę. To, to nie ma o co walczyć. To tu chodzi o to, żeby po prostu ludność, jak najmniej było tej ludności autochtonicznej, nie? I teraz tak, i robi się miejsce. No i robi się miejsce i samolotami przyjeżdżają, przyjeżdżają, yy, przyjeżdża ludność z Izraela. A słuchajcie, jeszcze wam powiem nowość. Na, yy, Su-, yy, państwo Izraela oficjalnie zwróciło się do władz polskich, do lotniska w Warszawie, że mają nie zapowiadać przyjazdu e, samolotów z Izraela. Mają nie zapowiadać, żeby ludność po prostu e, goje te głupie te Polaczki i nie wiedzieli, e, nie wiedzieli, że i czy i kiedy przyjeżdża samochód z Izraela, nie? Bo po co mają wiedzieć? Nie muszą tyle wiedzieć, tak? To tak na marginesie mówiąc, jakie tu wąskie ulice są. Ten samochód też jedzie, jedzie i nie wie, dokąd ma jechać. Tutaj zobaczymy, co tutaj mamy. Dalszą, dalszy domek budowany jest, no. W Umanie, z tego co wiem, to ja patrzałem, to jest, to jest pod Kijowem. Uman to jest taka centralna, centralna ta Ukraina. To nie, tam chyba nie było żadnych, żadnych walk, żadnego niczego. Kończymy, słuchajcie, te, te jeżdżenie tym, tym goglem. Tutaj jeszcze możemy ten filmik dokończyć do końca. Ale przesunę, on mi się cofnął, przesunę go od tego hotelu, o. Oglądajcie jeszcze, jeszcze trochę. Obcinamy pejsiki.
Я проездом в нашем стане, есть зеленые в кармане с очень сложной и запутанной судьбой.
Także znając historię, jeżeli Żydy są już w jakimś mieście, to nie pozostaną tylko w tym mieście.
Ізраїлі, ну ми.
No byliśmy na tej ulicy. Jechałem tutaj na Google, widzieliście? Tutaj jakiś musur, śmieci. Zatrzymamy tutaj, słuchajcie, zatrzymamy. Zobaczcie, tu jest Hazaria. Te, ta strzałka trochę przeszkadza, no ale widzicie, Hazaria, Hazaria. I teraz patrzcie. Polszy tu nie widać w przyszłości, Polszy może nie być. Zresztą pan Jacko, Jackowski Jasnowic mówi, że Polsza będzie podzielona na, ile on tam mówił? Trzy części chyba mówił, nie? No i z tej mapy tak wynika. Z tej mapy tak wynika, że, że tak ma być. Znaczy to jest, to jest e, niby przeszłość, tak? Bo Hungaria kiedyś była duża, tak? Hungaria była duża, ale nie aż tak duża, że aż do Grecji sięgała, aż tak duża Hungaria nie była. No nic, w każdym razie tutaj widzimy, słuchajcie, e, tutaj śladu dla Ukrainy żadnej nie ma. <clears throat> Tu jest ta Hazaria. No.
No. Tak to wygląda. Słuchajcie, studiujcie, włączajcie Google Maps, studiujcie, studiujcie ten, yy, tą okolicę, wyciągajcie własne wnioski. Cześć.